Dobrze, słuchajcie, nie wiem, czy dźwięk się nagrał i czy się nagrywa w ogóle, ale żeby nie było, to słuchajcie, tak jak powiedziałem, ozonuję Audi A8 na tle mojej magicznej kuli Tesli, którą widzieliście, będę ją cały czas pokazywał. Maksymalne, które uzyskaliśmy, to jest 17,60 parę. Jak się dźwięk nie nagrywa, to bardzo mi przykro. Pracujemy sobie bez włączonego silnika. Generator pracuje, już widzieliście, 25 minut. Zostały 4 minuty z kawałkiem. I pokażę Wam coś tak na szybko, żebyście zwrócili sobie uwagę. Zobaczcie, co się będzie działo. Za chwilę się ulotni mgła ozonowa, tak na to mówią. Jest to poświata taka niebieska. Jest to tak naprawdę oznaka, iż dużo związków białkowych się znajduje po prostu wewnątrz auta, organicznych, które zostały utlenione. Nie wiem, czy Wy to widzicie. Może Wam przyświetlę, bo jest czuć bardzo. O! Widzicie taką mgiełkę? Chyba to było widać. Dobra, zamykam, bo to stężenie nam spadnie teraz. Zobaczcie. Fu. Ostro jest. Stężenie nam na chwilę poleci, ponieważ dostało tlenu atmosferycznego, więc to stężenie nam leci. Mamy taką temperaturę wewnątrz auta. Nie wiem, czy Wy to widzicie. O, teraz będzie dużo, dużo lepiej. Temperatura 14 stopni. Czas do zakończenia zabiegu to 3 minuty z kawałkiem. Nie wiem, dlaczego mikrofon mi się wyłączył. Mam nadzieję, że się dźwięk nagrywa. Jak nie, no to przykro mi. Robię to wszystko na zasilaczu. Mamy przed godziną pierwszą w nocy już, więc jest ku końcówce. Załączmy sobie wspaniałą lampę Tesli. Uwielbiam te urządzenie. Tu mamy napięcie rzędu od 5, w zależności jaki rodzaj, do 8 kV. Tutaj mam koło 8,5, 9. Tak to mniej więcej wygląda.
Fajnie robi Politechnika Poznańska, pokazuje różne doświadczenia. To jest jako półprzewodniki. W środku jest gaz szlachetny. Ciśnienie panujące w kuli jest dużo niższe, także od atmosferycznego, dlatego mamy takie fajne pokazy. Ładunki, które ja mam na dłoni, są ładunkami ujemnymi. Wszystko jest tutaj ładunkami dodatnimi. Zobaczcie, jak ku górze idzie. Teraz będę przesuwał tą plazmę niskowagową. Ale ogólnie fajne doświadczenia można sobie porobić i porozmawiamy sobie właśnie na temat generatorów ozonu. Jak to się dzieje na tych płytkach, dlaczego te wyładowania następują, jak to mniej więcej powinno być i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś zrobię taki materiał i sobie pogadamy na tle tej lampy, jak będą chłodniejsze takie dni, żebyście zrozumieli, jak działają te generatory ozonu. A ozonujemy auto na obiegu wewnętrznym, zamkniętym, bez filtra kabinowego. No i to nam będzie sobie spadać teraz, bo złapało trochę tego tlenu. Chyba że nie, tam mamy, nie złapie mi ostrości, ale wszystko generalnie jest, klapka jest zamknięta, obieg zamknięty, zamknięty, wewnętrzny zamknięty. Mamy tyle. Także powiedziałem, że nie zejdziemy poniżej tych 12, to na chwilę był jakiś pik z tego, co otworzyłem te drzwi, więc dlatego mieliśmy to minimalne stężenie. To i tak są wysokie stężenia, 2,40 wystarcza, 2,40 ppm wystarcza w zupełności do odgrzybiania klimatyzacji. Zmienimy sobie jednostkę. Teraz zmienimy na miligramy na metr sześcienny. Mam możliwość raportowania. Wejdźmy na ppm. Jeszcze raz, bo tu pokazuje nam wartość maksymalną. Jeszcze raz jednostka ppm. No i mamy minimum i tak można się bawić. Dobra, generator ozonu zaraz skończy. Zostało 12, 10, 3, 2, 1. Zatrzymuję i nie czekam, tylko proszę Państwa, od razu wietrze minimalnie pojawi się. Tu nie będzie tego widać, tego efektu. Zobaczcie, gdzie była sonda. Muszę ją odczepić. Ła, ale daj. Sonda pomiarowa.
Dobra, starczy. Auto niech się wietrzy. Normalnie widać jeszcze taką poświatę poozonową. Nieźle, ale dobra, nie ma co przedłużać. Czas ozonowania to 30 minut, około 15-18 ppm, jakie osiągałem w tak dużym aucie. Audi A8. Sonda jest, wszystko jest. Dobra, zostawiamy tak. Pół godziny niech się wietrzy, ja pouchylam szyb, auto zostaje do rana. Dziękuję uprzejmie i zapraszam na kolejne materiały. Jeżeli film się podobał, daj łapa suba w górę, przekazuj ten kanał innym. Dziękuję uprzejmie i zapraszam do kolejnych materiałów. Rafał z Detailing Ozon Mat Płock. Późnym wieczorem koło pierwszej w nocy dla Was materiał kręcony na żywo. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej, do usłyszenia, do zobaczenia. Test typowo konsumencki. Nie zapomnij dać łapa i suba. Przekazać ten kanał innym. Ten dzwonek cię nic nie kosztuje.